21 czerwca zakończyły się drugie Mistrzostwa Polski Oldboyów drużyn sześcioosobowych. Sosnowiczanie w tym roku bronili tytułu, który wywalczyli przed rokiem również w Sosnowcu. Zagłębie Sosnowiec przeszło eliminację, a także mecze półfinałowe. W wielkim finale sosnowiczanie zmierzyli się z Pelikanem Łowicz, którego musieli uznać wyższość. Trzecie miejsce zajęła drużyna Westowi Tarnów, która po rzutach karnych pokonała Polonię Rzeszów.
Proszę Państwa, mam zaszczyt i przyjemność w imieniu prezydenta miasta Sosnowca, Arkadiusza Chęcińskiego, który <clears throat> dotrze do Państwa w trakcie zawodów, przywitać Państwa w Sosnowcu. Przepraszam za głos, ale jakieś problemy zdrowotne. Na kolejnych <clears throat> zawodach Mistrzostw Polski, to jest drugie zawody. Witamy w Sosnowcu, witamy w Rzeszowie. Cieszę się gości, proszę podziękowania dla Tarnówka, dla Wiejaty, dla organizacji tych zawodów. Dzięki panowie.
Jest z nami wiceprezes Oldboyów Tomasz Wiejacha. Zapytamy najpierw o te mistrzostwa. Drugi cykl i trzeba przyznać, że chyba co roku jakieś wprowadzacie nowości, ciekawostki i chyba udany turniej pod względem organizacyjnym.
Tak, jeżeli chodzi o drugą edycję Mistrzostw Polski Oldboyów drużyn sześcioosobowych, staramy się to tak przygotować, żeby w danym momencie była większa atrakcja i w pierwszy dzień nikt nie odpada, co no jest chyba jakąś tam nowinką w takich typu imprezach. Na drugi dzień zaczynamy systemem pucharowym, no już drużyny oczywiście odpadają. Jeżeli chodzi o cały turniej i patrząc po grupach, jakie do tej pory rozegrały swoje mecze, to no poziom jest dość wysoki. Są zawodnicy, którzy mają występy w reprezentacji Polski futsalowej, występy w reprezentacji, jeżeli chodzi o piasek, tutaj jeżeli chodzi o coś, co u nas może nie jest jakimś szczytowym sportem, ale są tacy reprezentanci dzisiaj na obiekcie naszym i zawodnicy, którzy do tej pory biegali w Ekstraklasie i najwyższych klasach rozgrywkowych, jeżeli chodzi o Polskę.
Oldboye Zagłębia jak zawsze nie zawodzą. Trzeba przyznać, że drużyna może minimalnie odmłodzona, ale z każdym turniejem pokazujecie, że trzeba się z wami liczyć w Polsce.
Jeżeli chodzi tak o naszą drużynę, no musieliśmy wpuścić troszeczkę młodej krwi. <laughs> Tutaj biorąc pod uwagę, że poziom drużyn, tak jak wcześniej wspomniałem, jest wysoki, to zawodnicy, którzy doszli i ta mieszanka rutyny z młodością sprawdza się i no na razie idzie to w miarę fajnie.
Jeździcie po Polsce, organizujecie też u nas. Pomału chcecie chyba też trochę przywrócić blasku tej drużynie, która gdzieś, wiadomo, cały czas istnieje, cały czas funkcjonuje, ale jednak czasami jest o niej za cicho.
Tutaj tak, no jeżeli chodzi o, staramy się, żeby w danym momencie, jeżeli chodzi o tych występów było coraz więcej, coraz częściej, jeżeli chodzi o ten rok, jest dość obfity, jeżeli chodzi o turnieje i mecze pokazowe.
Mamy nadzieję, że właściwie niektóre imprezy już będą takimi imprezami, które na stałe zagoszczą, jeżeli chodzi u nas i oczywiście jeżeli chodzi o nasze pokazy gdzieś, mecze wyjazdowe, pokazowe, też będą na stałe już wkomponowane. Biorąc pod uwagę, że jeżeli chodzi o Zagłębie, jest marką rozpoznawalną i znaną w całej Polsce, to nawiązujemy teraz kontakty też z drużynami z północnej Polski, z którymi do tej pory rzadko spotykaliśmy się. Mam nadzieję, że te mecze dojdą do skutku i będziemy mogli się właśnie pokazać, jeżeli chodzi na wybrzeżu.
Jest z nami Grzegorz Książek, prezes Oldboyów. Staracie się przywrócić blask drużynie, gdyż trzeba przyznać, że dużo się działo, dużo turniejów, ale jednak gdzieś trochę na uboczu ta drużyna przy klubie, a trzeba przyznać, że wiele wspaniałych postaci się przewinęło przez nią.
Tak, no postaci, które tutaj grały w Oldboyach i myślę, że dalej będą funkcjonowały przy nas w stowarzyszeniu, jest sporo. Jak najbardziej chcemy to dziś rozwijać troszkę szerzej, wyjść nawet poza ten nasz sosnowiecko-zagłębiowskie środowisko, żeby to wszystko było widać. No mamy tam w planach nawiązywanie kontaktów poprzez turnieje, poprzez mecze towarzyskie. Takim fajnym przykładem jest choćby te mistrzostwa, które gramy dzisiaj, gdzie tam Tomek Wiecha, Arek Piątek zainaugurowali imprezę rok temu. Udało nam się wtedy zdobyć pierwsze oficjalne mistrzostwo Polski szóstek na boiskach trawiastych. W tym roku jest to druga impreza. Myślimy, że za rok będzie jeszcze lepiej, jeszcze więcej drużyn spoza naszego regionu.
Trzeba powiedzieć, że drużyna też odmłodzona, wiele nowych postaci, bo jednak trzeba przyznać, że przy Zagłębiu cały czas tych oldboyi przybywa.
Znaczy powiem tak, może z zewnątrz widać, że jest to drużyna odmłodzona, natomiast ciężko ściągnąć takich, przynajmniej z tych młodszych roczników, jeśli chodzi o oldboya, tutaj chłopaków do gry. Z wieloma rozmawiamy, wiadomo, no każdy ma tam jakieś swoje życie zawodowe, życie rodzinne i ciężko jest ich tutaj ściągnąć. Pracujemy nad tym powoli, powoli kruszymy jakieś tam lody. Coraz więcej chłopaków przychodzi do nas, czy pokopać nawet co środę tutaj. Jarek Wojciechowski zainaugurował coś takiego, że co środę sobie gramy jako trenerzy i oldboye i wychodzi to coraz szerzej, fajniej.
Za rok 110-lecie klubu jest szansa, że będzie jakiś prestiżowy mecz oldboyów również. Zastanawiacie się pod tym kątem?
Znaczy powiem szczerze, na tą chwilę jeszcze tak daleko nie wybiegaliśmy do przodu. No wiadomo, na razie chcemy tutaj się skupić tutaj na jesieni. No mamy tam w planach zainaugurowanie, żeby już ruszyła liga pod egidą stowarzyszenia, co za tym idzie Zagłębia Sosnowiec. Chcemy, żeby Oldboye też, jako Oldboye chcemy też pomagać pierwszej drużynie, prezesowi Jaroszewskiemu, żeby to wszystko pieniążki wpływały do jednego garka, jakim jest Zagłębie SA, tak. On, Marcin czasami nam pomaga, a my staramy się też jakoś odwdzięczyć jemu w przyszłości.
Ja mu zagrałem i miał pustą uderzyć. To znaczy, przede wszystkim jak już idziemy do przodu, to nie mamy siły wrócić, tak?
Ja ci mówiłem wtedy, jak oni ruch wykonywali. Trudno, jakby dostali piłkę ten, ale jakbyś był na ten, to byś sam na sam był.
Trzeba ryzykować i tyle.
Szkoda, tylko ta kontra poszła i wtedy
Kto nie
No
zepsuło się
ryzykuje, ten nie pije
dokładnie.
wszystko, nie?
Chłop jeden wykopuje piłkę, to tylko czterech
szampana, nie?
Ta kontra poszła niepotrzebnie, coś mnie nie, żadnego obrońcy nie było.
trzymasz, a ty tam byś...
I wtedy 2-1.
Panowie, bo mówiłem siąść na nich od początku i byśmy ich mieli, to nie.
Tak jest.
To gramy spokojnie od tyłu.
No.
Oni górą, to my dołem. Oni dołem, to my górą. Wiem.
Zobaczymy, jak oni będą. Jak oni dołem, to my górą.
Jak oni, rozumiesz, prawo, to my w lewo. Wiesz, o co chodzi. To musi wszystko grać.
Panowie, na zero z tyłu.
Celnie strzelać, dobrze podawać, a ty masz, wiesz, dobrze bronić.
Na zero z tyłu, panowie, coś ukujemy, ale na zero z tyłu.
Nie wiem, czy dobrze, ale skutecznie. No.
Coś ukujemy.
Ładnie grać.